Nawet mi było ciężko to zaakceptować. Kurwa, ale dramatyzm trzeba tak na YouTubie robić się nie wiadomo kogo. W temacie relacji damsko-męskich, bo niestety zobacz. Tak jak osiemdziesiąt procent efektów, jakie masz po treningu, to jest dieta, tak samo osiemdziesiąt procent, myśl, tak mi się, tak strzelam, osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent efektów, jakie masz w relacjach z kobietami, to jest y, głowa, to jest twoje nastawienie, to jest twoja psychika. No, niestety, niestety, zobacz, to jest dosyć proste, bo tylko trzeba to zaakceptować, aby to było, wiesz, aby to miało jakieś ręce i nogi, słuchaj mnie uważnie, bo zaraz puszczę sobie taką muzyczkę w tle, żeby mi się łatwiej gadało do ciebie. Łatwiejsze flow złapać. Mały jazzik, co nie? Mały jazzik nie jest zły. No, nie bądźmy już tacy poważni. To, co ty zbierasz w twoich relacjach z kobietami, w twoich kontaktach, to jest tak naprawdę pokłosie tego wszystkiego, co myślałeś dużo wcześniej, zanim zagadałeś do kobiety. Twoje efekty w relacjach z kobietami wynikają z tego wszystkiego, co myślałeś, zanim w ogóle do niej podszedłeś. Tak samo, jeżeli masz, jesteś na treningu. Po co jest trening? Trening wprowadza pewne uszkodzenia, zmiany w twoim ciele. Tak? Tak w dużym skrócie trening siłowy tam wystawia ciało na pewien stres. I żeby to ciało musiało się dostosować, musi być odpowiedni budulec. Ła. Musi być odpowiedni budulec. Bo no, tak jakbyś miał, wiesz, dom, ale masz super fachowców, ale masz słabe cegły. Czy słabe, słabe, słabej jakości elementy instalacji, czy tam gazowej, czy elektrycznej, czy słabe dachówki. Tak w dużym skrócie ci to tłumaczę. I tutaj jest podobnie. To jest, głowa jest najważniejsza. Jak to się, jak to się przekłada? Mówiąc głowa, mam nawet nie myśli nie tyle co rzeczy materialne. Przecież ja szkoliłem klientów, ale szkoliłem już od dwa tysiące ósmego roku. Szkoliłem klientów, którzy mogliby mnie kupić w skarpetkach, a mimo wszystko nie mieli relacji z kobietami. Szkoliłem ludzi, którzy mieli samochody, motocykle, wille, wielkie firmy, posiadłości, a mimo wszystko to kobiety no, nie były najbardziej udanym elementem ich życia. A mieli często nawet też wygląd, wykształcenie, bo często właśnie przychodzą do mnie przystojni też bardzo faceci. Czasami sam się dziwię, co ty tu, chłopie, robisz, ale ja też pamiętaj, ja nie uczę